Drodzy Państwo, dzisiaj znowu powrót do przeszłości i to takiej dalekiej przeszłości, zanim powstało Team Flight Brothers, zanim powstało, nie wiem, Dunkademics, Dunk Elite, było naprawdę coś więcej. Dunkalicious, nie wiem, czy komuś to coś mówi, ale jest to jedna z pierwszych grup, które ja jako młody dunker, gość interesujący się wsadami, był w stanie znaleźć w internecie. Dunkalicious, w skład którego wchodził YANN i Bryce. Ja ich zawsze rozróżniałem tak, że jeden skakał bardziej przejebanie z jednej nogi, drugi lepiej skakał z dwóch nóg. Obydwaj w okolicach 1,80 m wzrostu. Oni później dołączyli do grupy Slam Nation, o ile się nie mylę. Przenieśli wsady z asfaltowego boiska, z byle jakich koszy na hale, pokazy i na totalnie inny, wyższy, absurdalny poziom. Tutaj Hadzbe, kanał o wsadach, pogadamy sobie o Dunkalicious i oglądniemy kilka ich najlepszych klipów, jakie są, że tak powiem, na internecie. Jeśli wam zależy, żeby znać historię chociaż i mieć jakieś porównanie, musicie oglądać ten kanał albo musicie sami też poszperać, żeby potem nie twierdzić, że teraz ktoś tam jest super dobry i tak dalej, jak coś było 20 lat temu. Także zaczynamy. YANN de Blaine, Bryce de Blaine. Pamiętam te klipy jak wczoraj. Ja byłem wtedy gówniarzem w gimnazjum i gdzieś jak internet nam pozakładali, no to wpisywało się dunk i takie rzeczy znajdowałem. Goście, którzy robili paki na asfalcie, na takich, nie chciałem tego nazwać beznadziejnych koszach, ale stylowo miażdżyli totalnie system. Bryce, który skakał z prawa, lewa, z mojego naskoku, niesamowity styl. YANN, który skakał z jednej nogi, między innymi zrobił jako jeden z pierwszych, o ile nie pierwszy, 360 pod nogą, z jednej nogi, pod nogą z koziołka. Zobaczcie sobie w ogóle, jaki jest klimat tych nagrywek. Zobaczcie sobie, gdzie oni skaczą. Na tamte czasy pod nogą z kozła jedna rzecz. Nie mówmy tutaj, że oni skaczą na jakichś low rimach czy na jakichś niższych koszach. Oni przenosili te wsady nawet na All-Stara francuskiego, na konkursy wsadów, bo to były takie czasy, gdzie w meczu nie gwiazd, tylko w konkursie wsadów All-Stara Ligi Francuskiej Mogli wziąć udział właśnie tacy, powiedzmy, amatorzy. Pod nogą z jednej nogi. Może was zastanawiać, dlaczego oni przy wielu wsadach trzymają tak niesamowicie piłkę. I akurat to troszkę odbiera tym wsadom. Używali kleju do piłki ręcznej, w związku z czym oni trzymali tą piłkę niesamowicie. Nie zawsze, bo wiele dunk sesji mieli tutaj takich, że robili narzuty, ale przy wsadach z kozła używali oni po prostu kleju. Nie mieli super nie wiadomo jakich piłek, wiele piłek jest po prostu byle jakich gumowych. Podrzut do góry, odbicie pod nogami i rewersik tyłem. Co tutaj? Pod nogą dwoma rękami, 360 pompka, pod nogą z kozła, pod nogą z kozła, gwóźdź niesamowity. Pod nogą dwoma rękami, jakiś wsadzik podczas gierki. Też nie patrzcie, że tutaj na przykład kosz jest niski. Format tego filmu jest splaszczony do YouTube'a na 16:9, a kiedyś mieliśmy kamery tylko, które nagrywały 4 do 3, więc obraz był właściwie prostokątny. Jak się rozszerzy, no to wszystko będzie niżej się wydawało. BRICE DE BLAINE miał jedne z najlepszych plecaków, jakie kiedykolwiek widziałem i gdzieś jest nawet filmik z Slam Nation, jak gość się rozciąga do tego i potrafił się w kręgosłupie dosłownie łamać tak jak litera C. Za plecami, a to wcześniej co widzieliście to fake between the legs, czyli taki ruch, gdzie niby przekłada piłkę pod nogą, a jednak nie przekłada. 360 rider pod nogą. I widzicie, ile to jest? To jest 2004, 5 rok. To jest prawie 20 lat temu. Więc jeśli ktoś, no Jezu, Abdul Bamba, ten gość musi się też pojawić tutaj na kanale. I to jest koniec pierwszego filmiku, ale słuchajcie, nie sposób jest Dunkalicious ocenić, oglądając po prostu jeden filmik, bo Dunkalicious ma naprawdę masę dojebanych mixtape'ów. Podanie za plecami od deski to jest właśnie YANN DE BLAINE, jeden z braci, ten co skakał z jednej nogi, pod nóżką gwóźdź. Mówi o tym, że skoro zrobił pod nogą, to potem stara zrobić się regularnie to pod nogą. Jeśli zrobił 360, to potem czemu nie zrobić 360 pod nogą? Właśnie to jest ten 360 Rider, który był w tamtym filmiku widziany. Popatrzcie też, jaka była stylowa, jeśli chodzi o dunking. Teraz każdy wychodzi. Obcisła koszuleczka, kombaty, rękawy, getry, dojebane buty. Brali buty jakie były, brali koszulkę luźną, taki był styl, spodenki często za kolano i nikt nie patrzył, Skakali na asfalcie dniami i nocami. Flying One on One to też grupa, co prawda ze Stanów, i to jest taki mixtape. Nawet lepiej, BRICE DE BLAINE 1,79 m, YANN de Blaine 1,80 m. Oni byli mojego wzrostu i robili, no ciut wyżsi może, robili niesamowite wsady, zarówno z kozła, jak i z narzutu, nad ludźmi, bez ludzi, bez push-offów, bo nikt nie wiedział wtedy o żadnych push-offach. Latali z daleka, ładnie wyglądali w powietrzu. To są czasy, które ja lubię, gdy wsady były nie chciałbym tego nazwać nie dla pieniędzy. Ale no tak, no wsady były nie dla pieniędzy. Wsady to była pasja. Reverse windmill na All-Star Game'ie francuskim, więc nie, to nie jest niższy kosz. Dwóch braci razem. Niejednokrotnie też można było spotkać skoki, gdzie potrafili mieć głowę na wysokości obręczy, co oznacza, że oni wcale nie ustępywali najlepszym dunkerom obecnie na świecie, mając jednocześnie mniej wzrostu niż oni. Nigdy się nie dowiemy, jak wyglądałyby ich wsady, gdyby oni żyli w dzisiejszych czasach. Nie, to połowa, już myślałem, że się skończy. Tak samo jak nie dowiemy się, jak moje wsady by wyglądały w dzisiejszych czasach. 2003 rok, ich pierwszy pokaz. Windmill, widać, że był klej używany. 2004, pierwszy konkurs wsadów, wygrany BRICE DE BLAINE. Bez push-offa, nad stojącą osobą. Rock the Cradle, widać, że tutaj używają kleju. 2004, Next Level, taking this shit to the next level. Bardzo byli wszechstronni, skakali. Nie wiem, czy poznajecie ten kosz. Tutaj na tym koszu jest wiele wsadów nagranych Kadura z Janiego. Wsad dwoma piłkami, w tym windmill jedną ręką dodany. Jedna nóżka, gwóźdź, calf, windmill. Co prawda nagramy tutaj jeszcze materiał o gościu, który według mnie miał najlepsze calf windmille w historii, czyli Steve Lobel. Gość, który... Tak jest, here's the Bryce, World Champ, Kadur Ziani. Fake between the legs. No cóż, patrzcie tak samo tutaj. Tu nie ma push-offów, nikt wtedy nie wiedział o takich rzeczach, że takie coś istnieje, więc robiono co się dało. 360 windmill, taki troszkę, no ten powiedzmy cuff, bo trzymana piłka na nadgarstku, czy też na kleju, nie będę tutaj mówił o tym akurat w wsadzie. Jedna noga. Zobaczcie sobie, na jakim wsadzie, na jakim stylu są robione te wsady. Czy ten wsad jest gorszy od Wsadów dzisiaj? Nie, co prawda przekładają dzisiaj, wiadomo, pod nogami, pod dwoma nogami, ale czy to wygląda lepiej? Nie wygląda lepiej. Może to być technicznie trudniejszy wsad, ale wcale nie wygląda lepiej. I wiele z tych wsadów robi lepsze wrażenie niż właśnie jakieś przejebane przekładania pod nogami, skakania nad ludźmi. Ten wsad już się któryś raz przewija. Guy Dupuis 2006 French All-Star Game. Windmill z kozła bez push-offa nad trzema osobami przy tym wzroście. Naprawdę jest ciężki. Straszny gwóźdź pod nogą. Quai 54 2006 rok. Kiedy to było? Teraz mamy Quai organizowane i w 2006 roku podejrzewam, że Quai był lepszy niż obecnie. Niestety, głowa przy obręczy, przy tym wzroście, ile skakał, możecie sobie lekko policzyć. Różnica jest między taka, ja tak samo potrafiłem skakać ponad 120 cm, ale duża uwaga jest też do tego, że ja potrafiłem skakać 120 cm ponad, ale na pojedynczych skokach, a nie tak regularnie, żeby wejść sobie na każdy pokaz i skakać tyle. To się zmieniło, że teraz dunkerzy skaczą regularnie na te maksymalne wysokości, z tego względu, że trenują też dużo bardziej świadomie i łatwiej jest im utrzymać tą wysoką formę. A u mnie to były takie po prostu wzwyżki, nie zwyżki. Dobra, jeszcze oglądniemy sobie kolejne klipy, nie może być za krótko na tym kanale. No i dobra, ogień. Tu mamy Show Neville, coś tam, 20 December, co to jest? Jakiś pokaz. Koszulki mają z All-Stara. Trzy szósteczka, pod nogą, pod nogą z jednej nogi, calf windmill z tego Frencha. Straszny calf windmill zabity, straszny gwóźdź. Windmill z narzutu, windmill tutaj z klejem. Zobaczcie, jak oni potrafili się ładnie pochylać w powietrzu. Teraz tak tego nie ma. Ja uwielbiam ten wsad i aż się tutaj zatrzymam, bo patrzcie sobie, nieważne czy tu jest klej, co tutaj się dzieje. Jest 5 osób, bez push-offa. Patrzcie na jego sylwetkę w locie. To jest nie skakanie, to jest latanie. I teraz nie ma czegoś takiego. Dlatego ktoś mi mówi, dlaczego ja hejtuję kogoś tam wsady. Bo nie ma tego. Teraz nie latają, teraz skaczą góra, dół, robią jakiś ruch i to wszystko jest sztuczne i drętwe. Zobaczymy sobie, co jeszcze tu mają. To jest jakaś Kurwa, co to za klip. Dobra, żeby nie przedłużać, oglądniemy sobie ostatni Head at Rim Show. No to boisko jest znane, nieuchylne, bez siatek. Ale też tak miałem, skakało się po prostu na tym, co miało się do wyboru, nie wybrzydzało. Zobaczmy sobie ich pokaz. Dwoma rękami z narzutu.
Zobaczymy, co oni jeszcze tu pokażą. Z koziołka tutaj nie ma kleju. Straszny. Uwielbiam jego plecaki. Nie dość, że ściągnięte do Błażej, tak masz robić plecaki. Jedna noga z narzutu, jedną ręką. To jest początek pokazu, więc chłopaki się tutaj rozkręcają. Kosz wygląda na wymiar. Taka ligówka. Dawaj Bryce, dawaj Bryce, nie czekaj. Piłka chyba Baden z kozła. Windmill. Nieźle, fajnie to wygląda, tak kurde, inaczej, inaczej. To wszystko tak ewoluowało. Dwoma rękami z narzutu od Jana, głowa cała nad siatką na wysokości tablicy. Nie jest to głowa oczywiście na obręczy, bo tak jak mówię, reverse windmill taki bardzo ciekawy, nabiegany z lewej strony i kończony z drugiej. Windmill z kozła dwoma rękami z narzutu Jan. O, też z dwóch nóżek poleciał, pomimo tego, że u niego głównie dominowała jedna noga. Dawać, dawać, przypierdolcie coś takiego jeszcze, żebyśmy się tu zesrali na koniec. Plecaczek to jest plecak. Plecak, gdzie się ściąga piłkę właściwie aż do pleców i prosty wsad potrafi wyglądać naprawdę dobrze. No i co? Przyznajcie się teraz naprawdę w komentarzu. Znaliście Dunkalicious i braci De Blaine? No to już znacie. Możecie coś powiedzieć, ale zajebał. Idealnie czysto piłka wylądowała chyba na parkiecie szybciej niż on opadł. Tak jak lubię i tak jak uważam, że wykończenie powinno być zrobione. Zobaczcie sobie na tego plecaka, nie? Kilganon jak wrzucił taki wsad, nazwał to Diamond Dunk albo coś, to wszyscy się spuszczali i pół świata. A dla takich ludzi, którzy byli 20 lat przed nimi, nie ma odpowiednich propsów, więc chociaż u mnie na kanale będą mieli propsy, bo na tamte czasy, gdzie oni skakali 2003, 4, 5 rok, to robili straszną, dosłownie straszną robotę, jeśli chodzi o te paki. And One to też oczywiście to jest kolejny team, który jeszcze się pojawi nieraz na tym kanale. Będzie skok nad ludźmi bez push-offa. Tu się tak ładnie nie położył akurat, bo im więcej osób, tym więcej musi odległości dodać, ale mimo to przeskoczone. Tak jak trzyma sobie tą piłkę, to podejrzewam, że jest jednak kleicho tutaj zapodane. Frotki na nadgarstku, to od nich też podłapałem, że pamiętam, jak wsadzałem na początku, miałem w chuj najebane tych frotek z każdej strony, żeby nadgarstek nie bolał. Uuu. Bez kozła. Windmill nad trzema kucającymi osobami.
Jak tam? Ile nam tego klipu zostało? Końcóweczka. Zbliżamy się do końca tego materiału. Bądźcie aktywni w komentarzach, a zapraszam każdego oczywiście fana tego kanału Skok głową do obręczy praktycznie. Zapraszam każdego fana tego kanału do wsparcia na Patronite. Link podam w komentarzu. Nie jest to, że sępie czy coś, jest to wszystko dobrowolne, ale dzięki temu kanał się rozwija, dzięki temu ja też widzę, że Wam się podoba. Tyle, drodzy Państwo. Spędziliśmy dzień z braciami De Blaine. Podobało Wam się? Mają coś w sobie, te dawne czasy mają ogólnie coś w sobie i jeszcze wrócimy sobie nieraz do starych, klasycznych postaci, bo dyscyplina, jaką jest dunking, wielu z Was, młodych fanów, ocenia to, co widzi teraz. Nie znacie w ogóle historii. A warto, żebyście znali historii, bo nagle zobaczycie sobie jakiś wsad teraz i sobie pomyślicie, kurwa, przecież 20 lat temu ktoś to robił lepiej, przy mniejszym wzroście. I ktoś to wymyślił. Dzięki za oglądanie. Na razie. Elo.